Dzień dobry, z tej strony Spotkania z Przyrodą online. Wyjątkowo dla Was e, nadaję w takiej formie, wyjątkowo spotykamy się w takiej formie ze względu na stan kwarantanny. A dzisiaj, słuchajcie, nie wiem czy wiecie, ale jest wyjątkowy dzień, czyli siedemnastego marca, Dzień Mórz. I dzisiaj o tych morzach chciałabym Wam trochę opowiedzieć. Bo ja na przykład bardzo lubię jeździć nad morze lub nad ocean, po to, żeby się wyciszyć, uspokoić, posłuchać szumu fal, pobawić się z dzieciakami w piasku, poobserwować foki, czy na przykład migrujące ptaki, zjeść e, rybę, a nawet poza Polską ponurkować. Tak jak miałam okazję ostatnio w Izraelu, ale o tym opowiem Wam za chwilę. Mam nadzieję, że morze i oceany bardzo dobrze się Wam kojarzą, tak samo dobrze jak mnie. Niestety prawda jest troszeczkę inna, dlatego że takie obrazki jak tutaj w, mojej, w moim tutaj zaaranżowanym morzu i oceanie, to są już bardzo rzadkie obrazki. Musielibyśmy trochę ten widok zmienić, dokładając trochę śmieci. Słuchajcie, morze i oceany zmieniają się w tempie ekspresowym. Właściwie szacuje się, że do dwa tysiące dwudziestego piątego roku w oceanach na trzy tony ryb przypadnie tona plastiku, a do dwa tysiące pięćdziesiątego roku tworzywa sztuczne w wodzie mogą mieć nawet i przewagę. A skąd się biorą śmieci w morzach i oceanach? Sprawa jest prosta. Przede wszystkim spływają z rzek, z całego lądu wprost do mórz i oceanów. Morza i oceany połączone są jeden w wielki wszechocean, także śmieci na całej kuli ziemskiej wędrują z prądami morskimi od jednego miejsca do drugiego miejsca. Poza tym jest też niestety tak, że dużo śmieci, choć może o tym nie wiecie, jest transportowanych z kraju do kraju. I wyobraźcie sobie, że mamy sztorm. Wielką falę, która przewraca nasz statek do wody. Śmieci, słuchajcie, razem ze statkiem lądują w wodzie. Wiele jest takich katastrof, które, podczas których towary, na przykład z kontenerowców, wpadają do mórz lub oceanów. Kiedyś widziałam nawet takie zdjęcie, jak um, żółte jajeczka od Kinder Niespodzianek zalały gdzieś całą plażę, e, bo była katastrofa kontenerowca, która przewoziła te wszystkie zabawki z Chin do innych krajów.
Większość śmieci, słuchajcie, to jest przede wszystkim plastik. Zdarza się też papier, ale on jest szybko rozkładalny, folia, folia aluminiowa, tworzywa sztuczne, takie jak na przykład gumy od y, opon. Y, I większość śmieci rozpada się pod wpływem słońca, wody i wiatru na drobniejsze fragmenty zwane mikroplastikiem. Mikro, mikroplastik ma wielkość około pięciu milimetrów, to tak jak na przykład e, ziarno, e, ziarnko soli. Sprawdźcie, jak duża jest sól i wyobraźcie sobie, jak te drobiny mikroplastiku mogą pływać w oceanie. Chciałabym Wam pokazać ten mikroplastik na doświadczeniu, ale zanim je zrobimy, e, chciałabym, żebyście zrozumieli coś, co jest związane z łańcuchem pokarmowym. I przykładem takiego łańcucha pokarmowego w morzach i oceanach to może być łańcuch pokarmowy z nami, gdzie my będziemy na końcu tego łańcucha pokarmowego, ale jakby pierwszym elementem łańcucha pokarmowego to będzie fitoplankton. Mhm. Małe, słuchajcie, jednokomórkowe organizmy, które unoszą się w toni wodnej, często tuż po, pod powierzchnią toni wodnej. I teraz tak, fitoplanktonem może się żywić zooplankton. O, zooplankton. Na przykład taka wioślarka. O, kto będzie chciał zobaczyć, jak wygląda wioślarka, bo mój tutaj jest tylko taki rysunek, to niech sobie zobaczy w książce lub w internecie. No i słuchajcie, zooplankton, czyli nasza wioślarka, zjadła sobie fitoplankton, czyli jakieś strzępki mm, glonów. I teraz tak, na ten zooplankton będzie się czaiła głodna krewetka. Będzie się czaiła głodna krewetka. O, kto jadł kiedyś krewetki, ten wie, jak wyglądają. O, tak mniej więcej schematycznie taka sobie kreweteczka, która zjada naszą wioślarkę. I uwaga, a jeszcze nóżki zrobimy krewetce. I uwaga, na tą krewetkę bardzo chętnie zapoluje śledź. Oj, zapoluje śledź.
Jedliście kiedyś śledzia? Ja bardzo lubię jeść śledzie. Zapoluję śledź. Chodź, śledziu. Pokaż się. No a śledzia bardzo chętnie zje człowiek. Hm, jak będzie smaczny, to myślę, że będzie bardzo uśmiechnięty. No i uwaga, uwaga. Jest pewien problem z tym mikroplastikiem. Dlatego, że mikroplastik, który ma wielkość około pięciu milimetrów, bardzo często pływa pod powierzchnią wody, czyli tam, gdzie fitoplankton. I ten mikroplastik ma taką zdolność do przyklejania się niestety do fitoplanktonu. On się przykleja, bardzo często opada na fitoplankton, więc to jest bardzo duże zagrożenie dla pozostałych zwierząt. A dlaczego? Dlatego, że wioślarka, która zje ten fitoplankton, to ona w sobie, słuchajcie, też będzie miała mikroplastik. Niestety wioślarka też jest dosyć małym organizmem, więc do niej też niestety, ale ten mikroplastik się przyczepi. No i dobra. Przypływa krewetka, bardzo głodna, zjada wioślarkę, no i w jej żołądku też, słuchajcie, będzie mikroplastik. No bo przecież krewetka zjadła wioślarkę, a wioślarka zjadła fitoplankton. Jak myślicie, jak będzie ze śledziem? U niego też w żołądku będzie mikroplastik. A skoro my tak bardzo lubimy śledzia, to jak będzie z naszym żołądkiem? No niestety też w nim będzie mikroplastik. I żebyście to wszystko teraz dobrze zrozumieli, chciałabym, abyśmy wykonali doświadczenie. Do doświadczenia będzie potrzebny słoik lub taki dzbanek. Ja mam dzisiaj dzbanuszek. Czasem używam słoików. Śmieci różne. Wrzucimy o tutaj. Ja mam folię, mam zakrętki, mam opony, mam gumki recepturki. Wrzucamy moje śmieci.
O. Ten kubek będzie e, imitował nasz ocean, więc wrzucimy trochę muszelek. Wrzucimy rybkę. O, tu jeszcze za zakrętkę. Wrzucimy jakiegoś krabika. O, proszę. I jakiś fragment glonu. I uwaga, uwaga. Zalewamy wszystko wodą. Zalewamy wszystko wodą. Niech nam się z tego zrobi piękny ocean. No w sumie to nie taki piękny, bo pływają w nim śmieci. O, zobaczcie. Ciekawe, jak będą wasze oceany wyglądać. No i teraz tak. Chciałabym, abyście wzięli mielony pieprz lub kminek mielony, jeśli macie, oraz nasiona chia. Jak wykonać nasze doświadczenie? Żeby Wam przypomnieć, ustawię tutaj obrazek z naszym łańcuchem pokarmowym. I teraz tak. Nasiona chia to będzie nasz fitoplankton i zooplankton. O, zobaczcie. Mniej więcej tyle wystarczy wrzucić do naszego oceanu. On jest leciutki, więc będzie się unosił na powierzchni wody. Zamieszam. Niech trochę nabierze wody i opadnie na dno. O, już widać, jak pływa. Natomiast moja przyprawa, czyli mielony kminek, to będzie mikroplastik. Niektóre fragmenty mikroplastiku są naprawdę drobne. Nawet mniejsze niż to, jak Wam mówiłam, te pięć milimetrów. Widzicie? Mniej więcej tyle wystarczy. I wsypujemy. On też jest leciutki, więc będzie trzeba zamieszać. Mieszamy, mieszamy. I będzie trzeba odczekać jakieś dwie minuty.
Zobaczcie, nasiona chia to był nasz fitoplankton i zooplankton, natomiast nasz mielony kminek lub pieprz to będzie nasz mikroplastik. I teraz słuchajcie, czas na obserwację. Nasz mikroplastik zaczął przyklejać się do fitoplanktonu i do zooplanktonu. Zobaczcie, nasiona chia spowodowały, że zaczęły przyciągać do siebie nasz mikroplastik, czyli nasiona kminku. Zobaczcie, tak jak Wam mówiłam w łańcuchu pokarmowym, do fitoplanktonu zaczyna, słuchajcie, przyczepiać się mikroplastik. O, tutaj. Potem do zooplanktonu przyczepia się mikroplastik. A potem krewetka, słuchajcie, zjada wioślarkę z mikroplastikiem, a potem śledź, krewetkę z mikroplastikiem. No i na końcu jesteśmy my, którzy tak lubimy śledzie. Zróbcie to doświadczenie w domu i poobserwujcie je dobrze. Zobaczcie, jak wyglądają na zdjęciach te zwierzęta, o których mówiłam, czyli fitoplankton, zooplankton, krewetka i śledź. I teraz zawsze moi uczniowie pytają mi się, proszę pani, no ale skoro to jest takie straszne z tym mikroplastikiem i z tymi śmieciami w wodzie, to co my możemy z tym zrobić? My jesteśmy bezsilni, przecież dorośli nas nie posłuchają. I właśnie słuchajcie, wy możecie zrobić coś bardzo dużo, dużego. Możecie powiedzieć wszystkim dorosłym na całym świecie, że wy się nie zgadzacie na to, żeby śmieci były w wodzie, że wy ich nie chcecie, że wam się to nie podoba, że chcecie lepszej przyszłości dla siebie i że chcecie tego, żeby nad morzami i oceanami było pięknie i żeby był porządek i żeby wszystkie zwierzęta wodne mogły żyć tak, jak żyły przedtem. Mam do was wielką prośbę. Mówcie dorosłym o tym, że wy się nie zgadzacie na taki stan. Mówcie wszystkim, a wręcz nawet krzyczcie, że wam się to nie podoba. Dlatego, że jeżeli młodzi ludzie powiedzą, że nie zgadzają się z tym, co tutaj mamy w tym słoiku, to mamy szansę zostać usłyszeni. I tego wszystkiego wam życzę i życzę wam odwagi, żebyście w Dniu Mórz i nie tylko w Dniu Mórz mówili głośno o tym, że nie zgadzacie się na taki stan mórz i oceanów, jaki jest w dniu dzisiejszym. Pamiętajcie też o tym, aby segregować śmieci, bo to, co posegregujemy, na pewno nie trafi do mórz i oceanów, a zostanie ponownie przetworzone.
Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem.